Paweł Ferenc, Roosevelta osiemdziesiąt jeden. Max, powiedz coś nam o tym meczu.
Witam serdecznie.
Te dwie połowy była, były zgoła odmienne. Pierwsza połowa była dość nudna, senna. Powiem Ci tak naprawdę, że oby-, żadna z drużyn nie stworzyła sobie żadnej sytuacji. A ta druga połowa była już dla kibica naprawdę atrakcyjna. Może coś, coś trener powiedział wam w szatni w tej przerwie?
Yy, Szczerze yy, nie mogę powiedzieć, co trener powiedział, bo nie wiem, bo <laughs> byłem na rozgrzewce. Ale tak, zdecydowanie te, te dwie połowy były inne. Myślę, że często tak jest, już trochę drużyny się otwierają, też był wynik remisowy, więc ta druga połowa bardziej się otworzyła i no, mogliśmy zobaczyć więcej sytuacji po jednej i po drugiej stronie.
Mm, powiedz mi, a czuliście, że po tym jeden zero, że Cracovia wyrówna to, czy chcieliście, no bardzo podejrzewam, że wam żal tej straconej bramki.
No żal, na pewno żal z tej straconej bramki. Kurde, uważam, że graliśmy dobry mecz. E, Może w tej pierwszej połowie trochę słabiej, ale ta druga połowa uważam, że zasługiwaliśmy na tego gola. Też fakt, wiadomo, że Cracovia jest dobrym zespołem w tym sezonie, bardzo fajnie grają i też widać to, jak spojrzy się w tabelę. No szkoda tej bramki, no zawsze jak prowadzisz i tracisz w końcówce, no to zawsze szkoda.
Dobrze, dziękuję Ci bardzo.